Tutaj coś będą kopać, bo tu widzę kawałek asfaltu jest wykopany. Tu tak samo to będą pewnie chodnik kłaść albo asfalt przedłużać, czy powiększać. A mi się wydaje, że chyba chodnik będą robić. Przynajmniej to w Dzierzgówku jest, koło przejazdu. I tam już się nie przejedzie tam jak na Bełchów. Się samochody zawracają. To już właśnie koniec na razie. Koparkowy wykopuje na te kostki bądź przedłużenie asfaltu. Te. I to po ziemię gdzieś ładują na nowo. Przebudowa jakaś. Na razie do autostrady jest wykopane. Firma jakaś Prima robi.